I głęboko nieprzyjacielu, aż do miejsc zamieszkanych przez istoty, które były antyczne, gdy ten świat dopiero powstawał. Jej, co zrobiłeś? Bestia chciała wiedzieć, kto śmiał ją obudzić. Prze Szepnąłem jej twoje imię. Bestia chciała wiedzieć, kto śmiał ją obudzić. Szepnąłem jej twoje imię. Nie, moja moc nie potrafi tego kontrolować, cokolwiek to jest. Bez skutku, jak to możliwe? To stworzenie istniało przed tym, co znamy jako świat natury. A skoro nie jest częścią natury, nie masz nad nim władzy. Ocal mnie, ocal nie! Chciałem zburzyć twojego domu serio. Więc porozmawiajmy o tym, kto chciał, abyś to zrobił. Wygrałeś. Powiem, ale co z po wo potworem? Ale co z potworem? Och, zapomniałem ci wspomnieć. To stworzenie potrafi wytrzymać na Jamie tylko minutę. Zaraz zaśnie. W, H, O, M, P.